Super sprawa, że dzisiaj możemy tutaj razem być i świętować tamte piękne chwile, tamte piękne dni, kiedy właśnie to złotą bramkę zdobył Jan Domarski na Wembley, a później otwarła się nam szeroka przestrzeń właśnie do Mistrzostw Świata. I to jest wielkie wydarzenie dla nas dzisiaj, dlatego chcemy wspominać tamten czas, chcemy wspominać tamte piękne wydarzenia i te właśnie chwile, kiedy razem cieszyliśmy się tym wszystkim, co nam przygotowali właśnie później na Mistrzostwach Świata nasi piłkarze, między innymi Jan Domarski i a w szczególności Grzegorz Lato, który został później królem strzelców na Mistrzostwach Świata. No, wspomnienia są chwile fajne, dlatego chcieliśmy ten turniej, jak gdyby, który będzie promował właśnie tamte fajne wydarzenia, zorganizować. Pięć podokręgów bierze tutaj dzisiaj udział, czyli rzeszowski, jarosławski, krośnieński, dębicki i stalowowolski. Także tutaj będziemy właśnie już tak chcieli cyklicznie, żeby się odbywały te turnieje wspominające tamte chwile, właśnie tamte dni, piękne wydarzenia. Jestem przekonany, że to będzie właśnie poświęcone dla nich i myślę, że co roku będziemy tak wspominać.
No, trzeba przychodzić, trzeba patrzeć, tym bardziej, że turniej jest moim imieniem i Grzesia Laty, także szukamy tych talentów. Ja myślę, że wreszcie na Podkarpaciu wychowamy jakiegoś następnego reprezentanta Polski.
Stanąłem sobie tu na boku, to przypominałem, przypominałem sobie moje dziecięce lata, jak mając jedenaście dwanaście lat grywałem w takich turniejach. To były regularnie, bo e, miesiąc wrzesień był w tamtych czasach, powiem panu, w latach sześćdziesiątych, to był miesiącem młodego piłkarza i to się odbywały szkoły na szkoły, e, zespoły klubowe, turnieje różnego rodzaju, czy w Mielcu, czy w Kolbuszowej, czy w Dębicy, wie pan, czy w Rzeszowie.
Bardzo fajna inicjatywa, fajny turniej na fajnym obiekcie. Była możliwość pogrania z chłopakami z rocznika dwa dwanaście z, z Krosna, Dębicy, Rzeszowa i Stalowej Woli. Ekipa zmontowana, byli zawodnicy z Lubaczowa, Przeworska, Jarosławia, z Przemyśla, więc myślę, że chłopcy zadowoleni, podobają się. Na pewno dla nich dużym wrażeniem był szok, że mogli zobaczyć na żywo nasze dwie legendy, pana Jana Domarskiego i pana Grzegorza Lato. Naprawdę coś fajnego dla nich.
Przyglądam się chłopakom z okręgu Dębica. Wybraliśmy tam z pomocą trenerów z podokręgu, czy to najlepszych zawodników, czy na ten moment najlepszych zawodników. Reprezentujemy tutaj na świetnym boisku w Rzeszowie. No, wyniki są różne, ale to nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, aby zawodnicy się rozwijali i czy też trener, nowy trener kadry Podkarpacia w tym roczniku mógł się poprzyglądać tym zawodnikom i zbudować silny zespół dla naszego województwa.
To nasz drugi turniej w przeciągu tak półtora miesiąca, bo ostatnio graliśmy w Krośnie. Kadra praktycznie się nie zmieniła, gdzieś tam doszły dwie rotacje zawodników, także byliśmy świadomi, po co tutaj jedziemy, w jakim turnieju uczestniczymy i, i co nas czeka. Rozegraliśmy do tej pory trzy spotkania, wszystkie na naszą korzyść, także jesteśmy zadowoleni, czekamy na ten jeszcze ostatni mecz. Bardzo mocny, mocny rocznik w podokręgu Krosno, także tutaj wielki ukłon w stronę trenerów akademii, które, z których zawodnicy zostali powołani, także widać, że wykonują dobrą pracę na treningach, bo ci zawodnicy pokazują na boisko, że już potrafią dobrze grać w piłkę. Fajnie, <laughs> fajnie się prowadzi taki zespół.
Przyjechali chłopcy z kilku klubów tutaj u nas w podokręgu Stalowa Wola. Generalnie no, widzą się po raz pierwszy w życiu, po raz pierwszy trzeba było jakieś formacje z nich stworzyć. Pod względem zaangażowania, po, pod względem umiejętności, które posiadają, no nie mamy im nic do zarzucenia. Na pewno jakiś trening, dwa, może trzy, może jakiś sparring pomógłby w tym, żeby z tej drużyny wydobyć troszeczkę więcej. Od razu w szatni, od razu w szatni powiedzieliśmy im, że to nie wynik był najważniejszy, że jesteśmy zadowoleni z ich postawy, żeby się cieszyli udziałem w tym turnieju, także same takie, że tak powiem, pozytywne impulsy od nas trenerów dostali.
Nami ostatnie spotkanie dzisiejszego turnieju. Podokręg Dębica i podokręg Krosno.
Prezentowaliśmy dobry, ofensywny futbol, nowoczesny futbol, gdzie chcieliśmy zabierać piłkę w strefie niskiej przeciwnika, w pressingu wysokim. Także jestem zadowolony z postawy drużyny. Obserwuję te mecze, oczywiście część, część chłopaków znam, znam lepiej, innych, innych poznaję i mo-, mogę, mogę się przyjrzeć ich, ich grze, także, także to jest super, super okazja, że, że takie turnieje podokręgów są.
Tak jest. Jak się mówi? Bardzo, także przyjechałeś do nas, super. Tak jest. Podoba się pięćdziesiąt lat temu.
Trenerze również?
To jeszcze dwa zdania o samym Mariuszu Łukawskim, co porabia i jak, co, co sądzi o, o tym, żeby pracować z młodzieżą.
No w tym momencie moja praca praktycznie polega tylko i wyłącznie na pro-, prowadzeniu grupy młodzieżowej. Yy, Mam rocznik akurat dwa tysiące dwunasty w klubie sportowym Siarka S A, gdzie, gdzie prowadzę tą drużynę praktycznie już szósty rok od naboru. Także jest to taki troszeczkę ewenement, ponieważ y, często trenerzy zmieniają się w grupach i, i bywa dużo rotacji, aczkolwiek to jest mój taki, mówię, pierwszy, pierwszy, pierwsza styczność z taką, z taką młodzieżową piłką, którą prowadzę praktycznie od, od tej najmłodszej grupy. Także oprócz tego nie, nie bawię się w tym momencie w żadną seniorską piłkę. Czasami mam tam jakieś przemyślenia, że mnie ciągnie do tych, do tych przynajmniej A-klasowych rozgrywek, czy nawet B-klasowych, ale w tym momencie powiedziałem sobie, że skupiam się na tym, żeby, żeby pracować z tą młodzieżą, chcę im dać jak najwięcej. Nie da się też, powiem szczerze, z doskoku tego prowadzić, to trzeba poświęcić i cały tydzień ten mikrocykl przepracować, mieć jakiś pomysł, jak na, nie na ligę, to na jakiś turniej później. Staramy się dużo jeździć, dużo konfrontować też z drużynami z całej Polski, także jest dużo roboty i podejrzewam, że gdybym się rozdrobnił teraz w cudzysłowie na jakąś trenerkę z seniorem, to, to dużo mieliby straty z tego powodu.
Pracuję w szkole podstawowej numer jeden. E, oprócz tego jestem trenerem tutaj w naszym klubie i jeszcze na weekendy to taka, taki mój drugi konik. E, jestem w Wojskach Obrony Terytorialnej. dwadzieścia lat grałem w piłkę lokalnie, lokalnie. Po zakończeniu mojej przygody piłkarskiej postanowiłem zapisać się na kurs i podjąć pracę jako trener z młodzieżą.
Dzisiaj UEFA C?
C, ale na pewno są plany, są plany na U E F A B, na pewno.
Jestem w trakcie ukończenia kursu U E F A A.
Yy, Na razie jestem asystentem w Wisłoce Dębica. Też prowadzę młodzików yy, w Mulksie Pustynia. Yy, Kończę kurs U E F A, ale patrząc w przyszłość, aby iść w kierunku pił-, piłki seniorskiej, czy też e, jakiejś piłki młodzieżowej, ale już na, no, na wyższym poziomie, żeby powiedzmy pracować może w lepszej, yy, bardziej yy, lepiej zorganizowanej szkółce, czy Stal Rzeszów, Resovia, czy bardziej profesjonalnej, czy Struk Tyczyn, który jest bardzo fajnie funkcjonuje w tym okręgu.
Bardziej profesjonalnej, tak? Czyli rola trenera to to, co chce robić, tak?
No, jak to się mówi, trzeba planować życie po życiu. Moja przygoda z piłką wkrótce się skończy. No, trzeba coś mieć, jakiś plan B.
Na co dzień jestem analitykiem w kadrze dwa tysiące dziesięć u trenera Husa oraz dwa tysiące jedenaście u trenera Krzyśka Depy. Teraz objąłem też kadrę rocznika dwa tysiące dwanaście, więc dla mnie to jest też doskonała okazja, żeby, żeby przyjrzeć się jak największej grupie zawodników. Zacząłem trenować w piłkę tutaj w Stali, wychowałem się przy, przy Hetmańskiej. Z tym, że nie tak wcześnie jak, jak teraz już dzieci zaczynają, dopiero, dopiero w wieku dwunastu lat, także troszeczkę, troszeczkę później. Obecnie pracuję w Stali Rzeszów, piąty, piąty rok przy grupie właśnie rocznika dwa tysiące dwanaście, czyli, czyli w kategorii młodzika oraz jestem koordynatorem tej kategorii.
No i trener oczywiście klasy U E F A, tak, już.
No już, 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 już koniec, tak? Jeszcze, jeszcze dwudziestego czwartego listopada obrona pracy i, i wtedy już oficjalnie tak.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję również.